Nic nie robić.
No właśnie.
My nie damy rady po prostu.
Gdzie, gdzie tyle czasu byliście zupełnie nakręceni, tak?
Tak, tym bardziej, że jakby ten pomysł pączków już pojawiał się gdzieś tam wcześniej, yy, ponieważ my szukamy, szukaliśmy i szukamy właściwie produktów, które są tradycyjne i które też każdy zna.
Mhm. Mhm.
Dlatego nie robimy donatów jakichś, nie robimy muffinek.
Rozumiem. Po prostu robicie pączki.
To nie jest nasz produkt.
Mhm.
Robimy pączki, robimy tra- polskie tradycyjne pączki i też tamtego y, jakby czasu zaczynały być, być popularne y, marki typu jakaś y, stara pączkarnia, czy coś tego było sporo we Wrocławiu.
Mhm.
A też nasz znajomy, który też ma lodziarnię we Wrocławiu, parę punktów, wszedł w te pączki, zaprosił nas, mówi popróbujcie, jakie to jest super ekstra. No i my zaczęliśmy myśleć, że rzeczywiście to jest ekstra, no nie?
Mhm.
Że to jest smaczne, że jakby też ja nigdy nie byłem fanem jakiegoś tam pączka, bo mi się pączek zawsze kojarzył z czymś takim no, ciężkim, nasączonym takim tłuszczem, czy tam smalcem, czy coś.
Ciężkim. Mi tak na przykład. Mhm.
Nie za bardzo przepadam za nadzieniem różanym też.
Mhm.
Więc ja z dzieciństwa pamiętam, że tata przynosił pączki, ale nie byłem jakimś wielkim fanem. Ale jak już były, no to wiadomo, że, że zjedliśmy.
No tak.
Więc stwierdziliśmy, że to będzie fajne, fajne dopełnienie, a, a raczej rozszerzenie naszej oferty, ale też chcieliśmy ugryźć ten koncept od troszkę innej strony niż on już był, bo nie chcieliśmy pokazać czegoś, co już można spotkać na, na rynkach we Wrocławiu, czy w Warszawie, czy w, w Szczecinie, też wtedy to było popularne. Tylko chcieliśmy zrobić coś, czego jeszcze nie było i rzeczywiście wydaje nam się, bo nie dotarły do nas jeszcze informacje, żeby było inaczej, że byliśmy pierwszym konceptem w Polsce, gdzie można było w środku zobaczyć za szybą produkcję i smażenie pączków pijąc kawę, no, no, na przykład, no nie?
Mhm.
Czyli można było wejść, kupić sobie coś, ale mieliśmy wielką szybę, bo lokal, w którym powstała Stolica Pączków, jest na Pełczyńskiego i tam jest taka wielka szyba, za którą było widać yy, no, smażenie.
Mhm. Cały, cały proces.
Cały proces.
Mhm. I to już y, y, ostatni lokal teraz y, otwieraliście. Powiedz mi, jak sobie teraz dużo się mówi o, o, o personelu, o jakby trudnościach y, w kwestii zatrudnienia ludzi. Jak, jak sobie z tym radzicie? To jest jednak y, sześć lokali to jest sporo.
No jest sporo.
Musicie, mhm, no właśnie, musicie y, obsadzić te lokale, no i to też nie są kioski, tak?
Szczególnie w sezonie wysokim.
To nie są, to nie są małe miejsca, więc w każdym lokalu podejrzewam musi być menadżer, musi być ktoś, kto za, za, za wszystko odpowiada. No to jest masę ludzi do zatrudnienia.
Zgadza się. Yy, I masz rację, jest ciężko.
Okej.
Jest ciężko i też tutaj dodam, że cały czas się uczymy.
Mhm.
Gdy zaczynaliśmy, mieliśmy tylko lody, więc praca za barem polegała tak naprawdę co podać? Lody. Jakie smaki? Takie, takie, proszę bardzo.
Takie. Mhm.
Mieliśmy na, na początku także kawę, ale jakby koncepcja była taka, że to jest lodziarnia, więc nie zależało nam na kawie, na ciastach, na smoothiesach, jakichś sokach, lody. Ale dzisiaj mamy lody, mamy pączki, mamy drożdżówki, mamy yy, kawę z profesjonalnych, yy, wysokociśnieniowych, kolbowych ekspresów, gdzie każdy pracownik jest szkolony po prostu przez baristę.
No właśnie.
Yy, mamy ciasta własnej produkcji. Też otworzyliśmy pracownię yy, z końcem roku.
Mhm.
Pracownię ciast domowych.
No tak. Ja się nie zatrzymacie, to coś czuję, że my się jeszcze spotkamy.
No, mam nadzieję.
<laughs>
<laughs> Więc dzisiaj ta praca wygląda zupełnie inaczej, ponieważ od wydawania loda na wafelek przeszliśmy do obsługi tak naprawdę, może nie przy stoliku, ale jakby oferta jest pełna.
Mhm. Mhm.
Klient przychodzi i może zamówić lody i zazwyczaj tak jest, kawałek ciasta, lody, kawa, yy, gorąca czekolada, jakaś słodka, może kawa sezonowa, zimowe herbaty są.
Mhm.
Wszystko na tackę, do stolika. Yy, Domowa atmosfera, czy wszystko smakuje, coś tego może podać, więc jest to zupełnie inny poziom obsługi niż mieliśmy na początku. Yy, Z tym, że też wspomnę i nadmienię, że obsługa to jest coś, na czym nam zależy najbardziej na świecie i zaraz za produktem, który staramy się robić naprawdę najwyższej jakości, jak jest to tylko możliwe, szukając rozwiązań, które są i naturalne, i tradycyjne, i chcemy, żeby to było takie, tak jak wspomniałem, żeby się nie wstydzić tego sprzedawać, no bo to też jest jakby coś, czego nie umiemy robić.
Mhm.
Nie umiemy sprzedawać bułki, która jest po prostu jakaś, no, słaba. Więc staramy się, żeby to było wysokiej jakości, ale też wydaje nam się, że mogło nas wyróżnić to, że nasz personel i obsługa, zaczynając od pierwszego punktu, sprawiała, znaczy prezentowała naprawdę wysoki poziom kontaktu z klientem i, i sprawiała, że ten klient chciał wrócić, bo u nas po prostu było miło.
Mhm. Mhm. Miło. A powiedz mi, rotują ci ludzie bardzo?
Teraz coraz bardziej, jak pewnie wiele osób zauważa, <laughs> jest coś takiego jak, nazwijmy to, nie, nie jest tak, ale ludzie tak myślą, że jest rynek pracownika.
Tak, no nie jest.
<laughs>
Tak, to, to ostatnio coraz częściej się tym, z tym spotykam. No, powiedz, jak ty myślisz o tym?
Ludzie...
Co ty o tym sądzisz?
Sądzę, że to troszkę poszło w złą stronę.
Mhm.
Sądzę, że naprawdę jest ciężko pilnować tego, co sobie założyliśmy trzy lata temu, czyli dla nas gastronomia to jest miejsce, w którym ludzie chcą pójść po pracy i nie myśleć o takich, wiesz, trudach dnia codziennego, tylko chcą spędzić czas z rodziną, z dzieckiem, zjeść coś dobrego, czy to jest, czy to są lody, czy to jest, nie wiem, obiad, lunch, czy, czy cokolwiek innego.
Mhm. Mhm. No pewnie.
Gastronomia ma, musi być taka, że ktoś tam chce iść po to, żeby odpocząć.
Mhm.
Jeżeli personel jest nie do, zmęczony, nie do końca sprzyjający yy, właśnie tym zadaniom, to to się rozjeżdża.
Zmęczony. <laughs>
I ja po prostu nie, nie, nie trawię tego, jak widzę, że ktoś stoi za barem i już jest nieszczęśliwy z reguły, bo muszę być w pracy.
Mhm. Mhm. Po prostu. Mhm.
I dla mnie to jest ja, ja, krótka piłka. Nie chcesz pracować, no to po prostu nie pracujesz.
To nie pracujesz. Mhm.
I zapytałeś, czy jest rotacja. Jest coraz większa rotacja. Oczywiście wynika to z tego, że naszym jakby głównym... Mamy dużo studenciaków, którzy przychodzą sobie to tam dorabiać i, i staramy się mieć bardzo elastyczny grafik dla nich, więc no, ta rotacja siłą rzeczy jest duża.
Mhm. To tak, no pewnie, no.
Mamy oczywiście parę osób takich stałych, tak jak wspomniałeś, czy to są menadżerowie każdego z lokali, czy, czy inne osoby, które bardziej traktują to, bardziej czują się jako część konceptu i firmy i chcą z nami pracować, ale są też osoby, które pracują miesiąc, dwa, wakacje.
Mhm.
Są też osoby, które pracują co wakacje, czyli kończą, kończą szkołę jeszcze.
Aha, sezonowy pracownik.
Tak.
Mhm.
Mamy parę takich dziewczyn, które są jeszcze w liceum, więc nie mogą pracować, znaczy nie mogą, no po prostu nie pracują w ciągu roku szkolnego na tygodniu, ale na weekendy czasami tak i potem wakacje przychodzą, pracują sobie, ustalamy sobie tak, żeby miały czas też na wyjechanie na wakacje, spędzanie czasu ze znajomymi, więc wraz z Agnieszką postanowiliśmy sobie kiedyś, że chcemy mieć takie miejsce pracy, w którym sami byśmy chcieli pracować.
Mhm. Roku szkolnego. Mhm.
No i jakby dążymy do tego, żeby te osoby były nieprzepracowane, żeby miały fajne, elastyczne godziny pracy i czas dla siebie, dla rodziny oraz dla swojego hobby, a także żeby no, były no, szczęśliwe, no bo wiadomo, szczęśliwy pracownik jest to dobry pracownik.
No tak. No oczywiście, że tak. A powiedz mi, mm, bo rozmawialiśmy o tym, jak wyglądał e, ten twój dzień pracy na początku, jak e, otwieraliście. Jak wygląda teraz?
Bardzo podobnie, <laughs> ale robię inne rzeczy.
Śpię dwie godziny dłużej.
<laughs> Nie, no wiesz, są takie momenty w roku, gdzie mogę sobie pozwolić na to, że powiedzmy wyluzuję o siedemnastej, osiemnastej i wtedy mam czas na jakiś basen, siłownię, czy kolację z dziewczyną czy, czy coś takiego.
<laughs>
Ale na przykład teraz przed otwarciem ostatniego lokalu było tak, że no po prostu od piątej czterdzieści, kiedy wstawałem, wychodziłem o piątej pięćdziesiąt pięć, a wracałem o dwudziestej trzeciej trzydzieści na przykład, no to jest ciężko, ale warto.
Mhm. No ja rozumiem, no tak, to, ale, ale to jest ciężka praca.
<laughs> To jest ciężka praca i
Dopilnowujesz wszystkich lokali? Jak, jak często jesteś w, w, w poszczególnych lokalach? Masz to jakoś ustalone?
no i tutaj warto, tutaj warto wspomnieć o osobach, które nam w tym pomagają, bo tak jak też wspominałem, troszkę jest to dzieło przypadku, że z nami są, ale to się, to jest jakby coś najlepszego, co mogło się wydarzyć dla nas wszystkich, bo yy, powtarzam i będę powtarzał, że to, co my robimy, nie robimy w pojedynkę, nie robię tego ja sam, czy Agnieszka, każdy ma swój jakiś dział, ona bardziej zajmuje się powiedzmy papierkami i rozwiązaniami yy, finansowymi czy coś, ja jestem od marketingu oraz jakichś takich operacyjnych spraw, ale mamy też najlepszych na świecie ludzi, którzy są menedżerami, którzy też właśnie tak śmiesznie się trafiło, bo jest to Marcin, który zajmuje się teraz dwoma lokalami, Leszek, który zajmuje się dwoma, Kasia, która jest bardzo młodą osobą, ma dwadzieścia cztery lata i te, też, też jest menadżerką i naprawdę robią dobrą robotę.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marcin też się pojawił <laughs> tak śmiesznie, bo studiowaliśmy razem, potem się kontakt urwał i przyszedł na otwarcie pierwszej stolicy lodów.
Mhm.
I on pracuje w gastronomii już ze dwanaście lat, wiadomo, jak tam jako młodziak dwudziestoletni latał na kelnerce, więc od samego początku i po prostu stanął, spojrzał i mówi tak: fajne jest to, co robicie. A ja mówię, a chcesz do- <laughs> robić to z nami? A on mówi, no dobra.
Mhm.
I tydzień później przyszedł i mówi, no rzuciłem robotę, to co robimy?
No to super. No to znowu, znowu po raz kolejny niby przypadek, ale nie do końca.
No tak, i jakby też to jest osoba, która dołącza do, dołącza do naszej y, sfery energetycznej, <laughs> pozytywnej i naprawdę robi z nami mega robotę.
Mhm.
Jest to mój taki, powiedzmy, operacyjny kompan, że jak otwieramy lokal czy coś, to czy to jest noc, czy trzeba smażyć, bo smażenie jest codziennie w nocy, czy trzeba ogarniać lokale, czy trzeba stanąć za ladą, nie ma problemu. Jakby dlatego też powiedziałem o tym, że zależy nam na super jakościowej obsłudze.
Mhm.
My z Marcinem jesteśmy od tego, żeby tego pilnować. Ja staram się być na lokalach no praktycznie każdego dnia, nie zawsze mi się to udaje, ale, ale objeżdżam sobie.
Mhm.
Agnieszka robi to samo.
No Marcin jest codziennie na dwóch, powiedzmy, no nie? Staje sobie za barem i na jednym, i na drugim, pilnujemy tego, jak robimy kawę, co jest do poprawy, jak prezentujemy produkt, jak rozmawiamy z klientem i pracujemy nad tym, ponieważ też wszystkie systemy oraz wszystko to, co mamy wewnątrz firmy, opracowaliśmy wspólnie sami w, w te osoby, które wymieniłem i, i tego się trzymamy, więc, więc jest ciężko, ale jest warto.
Mhm. Mhm. No tak, ale to już macie, no jakby, jeżeli jest sześć lokali, macie know-how, nie myślicie o franczyzie?
No, nie myślimy o franczyzie.
Bo.
Nie, nie myślimy <laughs> o franczyzie. W ogóle nam w, w tej chwili nie przychodzi nam to do głowy, ponieważ po pierwsze, mm, czujemy się na siłach, żeby ogarniać sobie to sami.
Bo. Okej, jest ich sześć.
Tak.
Dobrze.
Po drugie, czujemy, że jeszcze możemy,
Mhm. Jeszcze z sześć.
no,
Ile, na ilu byś się zatrzymał?
nie mam w głowie, na ilu bym się zatrzymał.
Mhm. Ale myślicie o rozwoju kolejnych.
Myślimy o rozwoju. Na pewno przyjdzie taki czas, że zabraknie nam przede wszystkim ludzi, żeby jakby tego pilnować, bo otworzyć, możesz mi uwierzyć lub nie, otworzyć to jest najprostsza rzecz, jaka może być.
Mhm.
Ale później ogarnąć to <clears throat> i pilnować tego, co sobie zakładamy, jest dużo trudniej. Więc nie myślimy o franczyzie, ponieważ mm, uważamy, że produkt we franczyzie traci trochę na jakości.
Mhm.
Staje się on bardziej komercyjny z powodu na to, że przestajemy mieć kontrolę nad finalnym takim procesem sprzedaży, bo już kiedy my go dostarczylibyśmy do lokalu, który nie jest nasz, to nie wiemy, co się dalej z nim dzieje.
Mhm.
Teraz mamy wszystko jakby pod kontrolą, wiemy, jak to przyjeżdża, jak jest przechowywane, gdzie jest przechowywane, jak jest pilnowane, kiedy jest sprzedawane i że to jest wszystko świeże. Jeżeli byśmy mieli osobę na przykład obcą, która wydaje się, że wydaje jej się, że umie coś robić, nie do końca tak jest i powiedzmy psuje nam produkt finalny.
Mhm. No ja rozumiem.
No i klient nie widzi tego, że to jest w tym lokalu źle, tylko że w stolicy już jest słabo.
Mhm. Mhm. No ja cię rozumiem, tak. No to czyli będziecie w takim razie próbować, próbować nadal sami, jak rozumiem, macie pomysły, żeby otwierać kolejne, kolejne lokale.
Mhm.
Powiedz mi tak na zakończenie już w takim razie, czego wam życzyć wszystkim?
<laughs> Żeby doba się wydłużyła.
No tak właśnie chciałam przed chwilą powiedzieć, że o jeszcze dobrze by było, żeby się doba wydłużyła, to wtedy otworzymy jeszcze osiem.
<laughs> Nie, yy, słuchaj, chyba nam trzeba życzyć po prostu tego, żeby nam się podejście i energia nie skończyły, yy, bo to, że my pracujemy czasami po, <laughs> tak jak przy tłustym czwartku, po czterdzieści godzin, jeszcze wrócimy.
<laughs> Mhm. No właśnie, za chwilę, za chwilę wyzwanie. <laughs>
E, tak, zdarza się pracować no, hardkorowo, e, ale my to po prostu lubimy.
Mhm.
E, efekt tego, co my, co my musimy robić, żeby było tak jak, tak jak jest, wynagradza nam po prostu to, jak stoi sobie kolejka, Ktoś w tej kolejce czasami musi postać z pół godziny, tak jak się zaczyna sezon lodowy i dostaje tego loda, bierze liza i jest takie mm.
Mhm.
I to jest dla